Nie no kurwa, dość mam tej spierdolonej gry. Pierdolę, nie streamuję tego. Odinstalowuję to, patrzcie. GOG, Games, do kosza. Co za kurwa dzban. I tu jest jeszcze jedna lampa! Ty, dobra, aj kurde. A, tu jest taki, kurde, zdechła wegeta tu leży.
Use your head.
No nie, co to jest Dead Vegetation? Zdechły wegetarianin. Kurwa, no tak to jest, jak się kurwa mięsa nie je jak człowiek, nie? Tylko jak pizda. Ma kazetę, myślisz? No jak ma kazetę, to nie wiem, czy ja to wygram. Raczej nie. A, <laughs> Magic Mirror! <laughs> Zrezystowało mu! <laughs> Rzucił implozję na Tytana, mu zrezystowało. Dobrze, kurwa, no i tak to Magic Mirror! Jebany, ja mówię, co jest? Czemu on implozję na siebie rzucił? No to pograne, ale skusiło cię. Ty, jak diabła. Wiadomo, że Zajker będzie gęgać, a hajwa, hajwa, hajwa. Ty, wiecie, jak to jest Zajker? Jak była taka ta, no Zarycz, no nie? No to ja normalnie Zajkera w tym widzę, nie? O, kurwa, 1 do 1 Zajker, nie? Pa. No Zarycz, no nie? I kurde Zajker gęgaj, nie? Ale hajwa pierwsza, po to chiwka, chiwka. Chiwka się rób, drzewo. No, jotka fajne, szybko hajwa. Po co konsa? Kurwa, 1 do 1 Zajker, nie? <laughs> La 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 la. Właśnie miałem, czemu wczoraj streama nie było? Streama czemu nie było? Ty. Albo miałem spotkanie z koleżanką. <laughs> Nie no, w chuja was zrobię. <laughs> Oszaleliście, kurwa. Ja gram w Herosy. Ale była jakaś taka dziewczyna, co się uczyła u Barbera i ona potem mnie tak masowała. Taką, wiecie, po goleniu. Ja mówię, kurwa, dziewczyna mnie dotknęła, nie? Max, zadałem, o jest, no kurwa, Mitsurugi wyczaił Maxa na czacie. No to to już macie spam do końca streama, nie? To już jest pop talk, jak wyhaczył go, kurwa, tym swoim sokolim wzrokiem. A nie XD!
<laughs> Jezu, jak ja kocham Maxa. <laughs> Co ty byś zrobił, kurwa? Ty byś nie wszedł do mnie na streama, nie? Do grubasa jebanego bez Maxa. A w ryja chce ja kobita, no chyba cię. Ty o czym on pierdoli? <laughs> Chodzi o to, że ja nie kobita. <laughs> Widzę, Mitsurugi się kurwa bawi w najlepsze, co? Gruby powiedz UW. Panie Maxie, powiedziałem już. Gruby powiedz UW. <laughs> Nie no, jeszcze, jak mnie Ej, ty wyobraźcie sobie, że Max Jarecki pisze z imię, nazwisko, nie? I ja cię kręcę, przecież oni mają łącznie mniej lat od kurwa Mitsurugiego, nie? No, no, no. Ja debil, ja gram tylko JC, X, D, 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 D. <laughs> Nie no, nie mogę, kurde, z tych wiadomości waszych. Kopiują wszystko od chłopaka. Ciekawe, co ten Max se myśli, nie? <laughs> Zawsze mnie ciekawi, co on se myśli. Ja myślę, że jestem content maker, a no, no panie Maxie, no więcej niż pewne. Max to nie jest chwila sławy, to jest ikona tego pierdolnika i za to go kochamy. <laughs> Pierdolnik. Ty no, ale nie wiem, czy jest streamer z takim dystansem, że ma moda i ten mod nazywa jego streama pierdolnikiem. No ale no jo. Spokojnie, jak na wojnie tam pierdolnie, to pierdolnie i to znowu spokojne. Ja nie mam pojęcia, o czym on pisze, ale podoba mi się. <laughs> Poszła pasta. Spokojnie, jak na wojnie, tam pierdo, tu nie pierdo, znowu niespokojnie. Nie wiem, o chuj chodzi, nie? W tych jego wiadomościach. Nie mam bladego pojęcia, o chuj chodzi, ale podoba mi się. Jutro wbiję, panie Maxie, o, jutro to nie wiem, czy będzie stream. <laughs> Albo pojutrze, wszystko jasne, panie Maxie. Don't you worry about day. O kurwa, pierdolnął LED. Było to widać? Było widać, ale pierdupcnęło, widzieliście to? Jo, jebnął na ziemię, to ja trzymał się kurwa półtora miesiąca. Dobra, teraz to trzeba przykleić jakoś. Fajnie.
Bob budowniczy zawsze da radę!
One hour later.
Teraz to najgorsze jest to, że on teraz ma już większe prawo do gęgania, nie? Bo już jednak jest w tej tier liście. O kurwa. Ty, ale świeci. Jebnął na ziemię i świeci dalej. Ty, jak to jest możliwe? Jebnął na ziemię i świeci dalej, nie? On ma wyjebane. Czekaj, pokażę wam. Chociaż nie, dobra, bo... Kurwa, tu jest taki syf, że tu robaki łażą. To lepiej nie, bo mnie powiecie, że grubas nie sprząta. Kurde, jak tego leda przykleić lepiej? Jakąś... Muszę taśmę mieć, czekaj, taśma. Taśma, taśma. Gdzie jest jakaś taśma? Ja pierdzielę, ty jaki... O kurwa, moje gaci widać. Jaki ja mam syf, czekaj, pokażę wam.
Jasny gwint. Aż wstyd. Aż wstyd pokazywać, no. Powiem wam, jest taki syf tu, że ja cię kręcę. Tam mi robaki łażą za koszem, nie? Tylko... Czym to przykleić? Nie mam tutaj taśmy. Ty. No tu jest taka menelnia, że to szkoda gadać. <laughs> Tylko spróbuj odlecieć. Dobra. Podklejony.
2 hours later.
Tutaj imo kartofle w tytana bije. Oho. Nie, nie, nie. A! Łapałem leda. A! Już prawie, że spadł. Ty. Fajne, no to gacie od starego to. Dobra, zaprezentuję gacie, no. Koszula ładna, a na dole gacie od starego, nie? Ty, proszę bardzo. Ładne, ładne, ładne gacie od starego z budowy, no ale góra elegancko, bo to no widz patrzy. Tutaj od góry widz widzi, no to do widza trzeba być wystrojonym, wiadoma rzecz, nie? Wiadoma rzecz. Do widza wszystko, wszystko do widza. How much is your outfit? Outfit mój. No koszula z lumpa, no to nie wiem, z 15 zł. Gacie od starego z budowy. Skarpetki to jakieś mama mi dała, nie wiem. A okulary się też liczą, czy nie? Czy tylko ciuchy? No to łącznie, nie wiem, 15, skarpetki nie wiem ile kosztują, z kilka złotych. No z 20 zł jakby się uzbierało, to by było dobrze, nie? La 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 la. Ty, w sumie co ja śpiewam? Nie wiem. <laughs> Gruszkina Faso? <laughs> Nie, nie słyszałem. <laughs> Gruszkina Faso. On jest w ogóle pojebany ten gnom, nie? On co piosenka, ja jak se nucę piosenkę, to tak robię ty, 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 a on tylko gruszka, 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 gruszka.
Gruszka.
Co on ma kurwa z tą gruszką, nie? Ty to słychać, jak tak robię? Jak się byłem... <laughs> Ja miałem pojebaną zabawę, jak byłem mały. Się bawiłem, że ten... Bo ja mieszkam w miarę blisko torów, nie? I zawsze mi się fajnie zasypiało, jak słyszałem, że pociąg jedzie. A jak ten pociąg nie jechał, to musiałem jakoś zrobić dźwięk pociągu i tak robiłem tak.
Że spowalniał i potem coraz szybciej, nie? Mama jak się dowiedziała, to mnie wydziedziczyła. La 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 u la la u la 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 u la la u la la u la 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 la. Proszę pani, co pani? O kurwa, o kurwica, Maxi. Ty, to się robi jakoś łatwo, Maxi, topkę w 1, 2, 1 z szczurem. Ulala. Ula. Ty, dobra, co mi odpierdala? Czemu ja tyle dźwięków z siebie wydaję, co? Teraz czuję smak wakacji. La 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 la. Gruszka, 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 gruszencjusz, gruszencjusz, gruszka, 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 gruszencja, ty moja gruszko, o, ty moja gruszko, o, ty moja gruszko, gruszko ma. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. O, doktor Tomasz! Witam, witam. O, chcieli doktora, no to przyszedł doktor, no. Nie no, dobry humor mam po prostu, no bo kurde, tak partia klei się. O, jeszcze papież przyszedł. Ciekawe, czy papież przyszedł. Jeba... Nie, dobra, jednak nie. Dużo starych osób na streamie, to lepiej nie mówić takich żartów, nie? Mi się też wydaje, że Archanioł nie może rysować, jak jest ten... Jak jest Red Orb. Kurwa mać kluczowemu... No, więc tyle byłoby z Tazara. O, żeż ty knurze jebany. Dobra, panowie, co? Jakieś 3K? Coś tego? O. Już były dwa zakłady z 3K kozła i wszystkie przegrałem zakłady. A to oznacza farmera. Znając życie, gruba znowu kurwa straci 500 zł. Ale dej. 4 za 60 zł, dobra. Muszę się zastanowić, czy dalej chcę się zakładać, bo kurwa ja już będę tysiaka w plecy, jak coś, nie? My kurwa. Mało tego. Ja nie wiem, czy ja... Ej, ja nie wiem, czy ja po prostu nie skipnę tury.
Statuetka, nie? Pierdolę. <laughs> Jaka tura! Dobra, no co, no zaczynamy farmera, nie? Set do życia jest, klon jest, ten jest.
Będzie dobrze.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Jest, jest, dobrze, kurwa, grubasie jebany. O, <laughs> w końcu! W końcu, widzu, 3 koła. Ale FB najprawdopodobniej przegrywam, nie? No ale kurwa, kogo obchodzi FB? Jestem o 1000 zł bogatszy. La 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 la. Posypali się zieloni, posypali się. Kurwa, ale jestem szczęśliwy, nie? Byłem pewny, że nie da rady tych trzech koła. Byłem, już myślałem, no bo tam mi brakowało, kurwa, 800 kozła w pewnym momencie, nie? Boczny nekro, ale kurwa dał radę szef, nie? O! <laughs> 3K. Jebany! FB raczej w dupę, ale jestem bogatszy o 1K.